Siemanko.
Witam serdecznie w kolejnym podcaście.
O kurczę, dzisiaj będzie ciekawy temat, bo w zasadzie jakieś czterdzieści sekund temu, nie, no dobra, nie, nie czterdzieści sekund temu. Jak nagrywaliśmy poprzedni odcinek, to przez chwilę rozmawialiśmy tam o szczęściu.
Tak wytworzył się nowy temat.
Tak, to po prostu chcielibyśmy sobie zadać pytanie i poszukać odpowiedzi.
Troszeczkę
Czym jest szczęście?
ciężki temat. Wydaje mi się, że odpowiedzi jednoznacznej nie znajdziemy, bo szczęście jest takim pozornie bardzo uniwersalnym słowem, takim mocno subiektywnym, ale chciałbym tutaj od takiej małej dygresji zacząć. Tak zabawnie zaczniemy troszeczkę, skoro mówimy o szczęściu.
Okej.
Nie wiem, czy wiesz, sprawdzałem to kiedyś, nie wiem, czy nadal istnieje, ale w Chinach jest Ministerstwo Szczęścia. Tam urzędowo starają się wprowadzić, że człowiek urzędowo musi być szczęśliwym człowiekiem. Są przepisy prawne, które zobowiązują cię do bycia szczęśliwym.
Okej. No, na czym to szczęście polega?
No tam ciężko określić, wiesz, to są Chiny, czerwona nacja mimo koloru, czerwona pod względem partyjnym. Także oni zawsze starali się uregulować, ale nie będziemy rozmawiać o polityce, a porozmawiam sobie trochę o tej emocji, o tym uczuciu, do którego chyba każdy dąży.
Oczywiście, wiesz co, bardzo wiele osób chce być szczęśliwy. No, myślę, że każdy chce być szczęśliwy, tylko że jak zapytasz się kogoś, czy chce być szczęśliwy, to o ile nie znam osoby, która powie, nie, no ja chcę być nieszczęśliwy, tylko i wyłącznie dramaty mnie w życiu interesują.
A tutaj jest tak, tak, powrót do poprzedniego, follow-up poszedł, tak?
Taki, taki, co się nazywa w stand-upie callback, czyli kiedy zaczynasz jakiś dowcip i później do niego jakoś wracasz.
Taką
Jakoś tak to było. No może, może się pomyliłem, zaraz mnie ktoś opieprzy, że nie, to nie jest wcale callback.
follow, follow, follow-up. Follow-up jest dobrym słowem.
Nie, follow-up to jest bardziej...
Nawiązanie, no.
Nie. Dobra, w każdym razie, jak zapytasz kogokolwiek, czy chce być szczęśliwy, no to nie znam takiej osoby, która powiedziałaby, nie, no ja chcę być nieszczęśliwy, to jest najlepiej wtedy, jak jestem nieszczęśliwy, to, to wtedy po prostu jest, jest cudownie i lubię się kisić w tym swoim cierpieniu.
Dobra. Emo.
No ale dobra, no zakładając, że, że wszyscy chcą szczęścia, bo zapytasz się, ej, bo chcę być szczęśliwy, ale dla każdego to szczęście, to szczęście znaczy coś innego. Dla jednego szczęście to jest jak ma rodzinę, dla jednego szczęście to jest jak realizuje swoje pasje. Tak na dobrą sprawę ciężko jest określić, że szczęście to jest to i, i tyle.
Zaszufladkować to.
Tak, ciężko jest to, cięż, ciężko jest to zamknąć w jakichś ramach, bo dla każdego ta definicja szczęścia może być trochę inna.
Ale wiesz o tym, że my Polacy jako naród, była jakaś taka ankieta, nawet bardzo ją śledziłem, zadawali pytanie Polakom, czy jesteś szczęśliwy? I większość Polaków odpowiedziała, że tak, ale na pytanie, czy chciałbyś coś w swoim życiu zmienić, to większość odpowiadała wszystko.
Okej.
Działamy troszeczkę tak irracjonalnie, że chyba wewnętrznie mamy taką, taką umie- znaczy taką silną potrzebę nieuwewnętrzniania tego, że jesteśmy nieszczęśliwi.
Taki brak kontaktu ze swoim wnętrzem, to masz na myśli?
Nie, raczej to, że jako naród, tak patrząc na, na tego typu ankietę, że jako naród nie umiemy pokazać przed innymi, że u nas jest niefajnie. Że wiesz, tak y, rozmawialiśmy już o tym kiedyś, żeby sąsiad nie zobaczył, że u nas się dzieje źle, więc wszyscy będziemy powtarzać, wiesz, te słynne, a po staremu, a dobrze, wszystko w porządku, tak, a tak naprawdę zagryzasz zęby i mówisz, nic nie jest w porządku.
Wszystko w porządku, gicik. Już dłużej, już dłużej tego nie wytrzymam.
Tak.
Ale zastanówmy się, bo myślę, że w całym uczuciu szczęścia, jakby tak się głębiej zastanowić, to są jakieś elementy, które są uniwersalne.
Więc to kiedyś definiowałem w ogóle nasze emocje na trzy rodzaje. Że wszystkie nasze emocje sprowadzają się tylko do trzech odczuć. Do gniewu, do szczęścia i do smutku. I wszystko, co jest szerzej opisywane, to są pochodne tego wszystkiego. Lub mieszanki.
No, w zasadzie, w zasadzie jak tak się nad tym głębiej zastanowię, to wymieniłeś dwa negatywne, jedno pozytywne.
Tak, no niestety szczęście jest pozytywnym.
Ja bym, ja bym tak tego chyba nie ten, ja bym tak chyba tego nie...
Aż tak... A, a,
No, wydaje mi się, że, że się mylisz, bo ciężko jest oprzeć, e, oprzeć i zdefiniować emocje, no bo to tak jakbyśmy mieli tylko trzy emocje.
tak, i wszystkie...
Gniew, smutek i radość. No to tak...
Nie, to nie jest tak, że my mamy te trzy emocje. Od, to są trzy bazy emocji. I wszystko od tego wychodzi. Szczęście. To jest ta, pod, to jest ta podstawa, która rozszerza inne emocje, jak smutek i tęsknota.
Nie wiem.
Tęsknota pochodzi ze smutku, ale tęsknota też jest ze szczęścia. To jest połączenie dwóch tych emocji. Ze szczęścia tego, że na przykład przebywałeś z kimś, z kimś miałeś dobry, y, dobre jakieś wspomnienia, tak? Jednocześnie jest ci smutno, że go nie ma i tak powstaje tęsknota. Rozumiesz, o co mi chodzi? To jest tak, jak masz kolory R G B, tak? To w tym momencie ja bym...
Nie zgadzam się.
I teraz kulturalnie yy, obiecujemy, tak jak sobie obiecaliśmy, mogę wypłacić ci liścia i lecimy dalej.
A, czyli mówię, że tak, że to jest tak, bo z Jankiem ustaliliśmy, że... <laughs> Nie no, nie ustaliliśmy. To było mniej więcej coś takiego, że powiedzieliśmy, że każdy, kto pracuje w handlu, powinien mieć raz dziennie możliwość... Wy...
Nie raz dziennie, raz rocznie mówiłem.
No dobra, raz rocznie.
Ty, ty od razu wszystkich byś...
Że raz rocznie możesz po prostu mieć taki, masz taki talon i możesz komuś bezkarnie wypłacić liścia. Że po prostu cię tak wkurzy, że, że możesz mu przywalić. No ale dobra, no nie o to chodzi. E, byłbyś szczęśliwym.
I byłbym szczęśliwym człowiekiem! To mi daje szczęście.
Tak? Cier- cier- sprawianie cierpienia innym daje ci szczęście.
Nie, nie.
Nie, ale dobra, Janku, bo tak odbiegliśmy. To czym jest dla ciebie szczęście?
Dla mnie, dla mnie szczęście definiuję tylko i wyłącznie jako spokój.
Jako spokój?
Tak, kiedy osiąga, kiedy osiągam spokój, co zdarza mi się sporadycznie, wtedy odczuwam szczęście.
Co to znaczy spokój? Jesteś spokojny.
Jak jestem spokojny.
Okej.
Poznałeś mnie na tyle, wiesz o tym, że jestem pokładem energii, która jest taka skumulowana i potrafi wybuchać, co niesie ze sobą emocje, z reguły negatywne, aczkolwiek kiedy osiągam ten spokój, że te emocje zostają tak opanowane wewnętrznie, wtedy czuję się szczęśliwy.
Okej.
To jest dla mnie taka najprostsza, naj, yy, najprostsza definicja szczęścia, którą mam w sobie, którą tak od ręki mogę powiedzieć. Wiadomo, mógłbym się, wiesz, głębiej nad tym zastanawiać i mówić, ale kiedy ja wewnętrznie nie odczuwam tego chaosu, który we mnie siedzi, wtedy jestem szczęśliwym człowiekiem, bo mogę funkcjonować normalnie. Wedle swojego oczywiście poczucia normalnie, bo patrząc z boku to może być totalnie abstrakcyjne. A ty, Piotruś, co tobie daje szczęście?
Wiesz co, ja się ostatnio nad tym dosyć, dosyć mocno zastanawiałem i nawet zapisałem sobie to, że szczęście jest wtedy, kiedy masz zaspokojone wszystkie podstawowe potrzeby. Nie jesteś głodny, jesteś wyspany, masz dach nad głową, masz pracę, z której jesteś, że masz pracę, z której jesteś zadowolony i możesz się realizować.
Piramida Masłowa, tak?
Stać cię na to, żeby stać cię na jakieś mniejsze lub większe przyjemności i w momencie, kiedy masz zaspokojone te wszystkie podstawowe potrzeby, to wszystko to, co jest ponad to, co jest powyżej tego, to to jest szczęście.
Mhm. To ja uważam, że to jest luksus.
Okej?
To jest to takie moje zdanie, bo, znaczy, jakby zgodzę się z tobą, okej, rozumiem w pełni, aczkolwiek
Bo ciężko jest, ciężko jest ci powiedzieć, jak, że jesteś szczęśliwym, jak nie wiem, jesteś bezdomny. Albo, nie wiem, jesteś głodny, albo jesteś chory. To wtedy ciężko jest y, mieć jakiś punkt wyjścia do tego, żeby móc się zastanowić nad jakiś głęb- jakimiś głębszymi rzeczami i żeby powiedzieć, że jesteś szczęśliwym.
to w tym momencie, patrząc typowo na moje doświadczenie życiowe, Byłem praktycznie we wszystkich stanach, których powiedziałeś i w każdym z nich też byłem szczęśliwy. Że twoje pojęcie szczęścia, okej, spoko, jakby rozumiem.
To jest moje pojęcie szczęścia i ja tak to odbieram.
Tak, tak.
Dla ciebie szczęście to jest spokój. Wiesz, dla mnie, znaczy nie, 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 znaczy, nie, znaczy nie mówię nawet, że to jest, wiesz, kwestia tego, że nie, że pff, można być bezdomnym i być nieszczęśliwym, można być bezdomnym i być szczęśliwym.
Uważam, że jesteś bardzo wymagający.
Nie, no bo to jest tak, ciężko jest to jednoznacznie określić. Jednocześnie uważam, że w momencie, kiedy zapewnisz sobie te, te podstawowe potrzeby, no to jesteś, to masz taki dobry punkt wyjścia do tego, żeby pielęgnować to, to szczęście, żeby czuć się szczęśliwym. Bo ciężko jest mi sobie wyobrazić, że ktoś, kto, nie wiem, kto jest bezrobotny, może wyjść sobie z domu i powiedzieć, ale jestem szczęśliwy, super, bo nie mam roboty. To trochę tak, wiesz co, jak ktoś się chwali, że, że jest bezrobotny i ma bardzo dużo wolnego czasu.
<laughs> Coś w tym jest, ale... E, jak masz dobry socjal...
Więc szczęście... No nie, no nie o to chodzi. Chodzi, ba...
Nie, rozumiem, o co ci chodzi, tak sobie żartuję.
chodzi mi bardziej o to, że szczęście, wiesz, musisz mieć jakieś podstawy do tego, na których jesteś w stanie, jakiś fundament, który masz zbudowany, który masz wylany i na, na tym fundamencie budujesz szczęście.
Okej.
Najpierw zaspokajasz swoje pod, podstawowe potrzeby. Dach nad głową, jakieś, e, jakieś pieniądze, żeby móc e, spełniać swoje marzenia.
Okay. Rozumiem.
Jesteś zdrowy, nie jesteś głodny i masz zaspokojoną potrzebę samorealizacji, czyli na przykład masz tą pracę, z której jesteś zadowolony.
Jakieś hobby, pasje. Rozumiem, o co ci chodzi.
Myślę, że hobby i pasje to, to są, to, to są już rzeczy, które faktycznie mogą sprawiać szczęście, które mogą dać ci szczęście, bo w momencie, kiedy to masz, to możesz, możesz twierdzić, że jesteś szczęśliwy. Jednocześnie jakby to wszystko jest często obudowane na, na, na tej podstawie, o której ja mówiłem, że w momencie, kiedy masz zaspokojone te podstawowe potrzeby, to wtedy wszystko to, co jest powyżej, jest szczęście. Mieć przyjaciół to jest szczęście. Mieć kogoś, kogo się kocha, to jest szczęście. Mieć pasję, która sprawia ci dużo radości, to też ci może dawać szczęście. I to są wszystko te rzeczy, o które moim zdaniem trzeba, trzeba walczyć, trzeba ich szukać. Dlatego też uważam, że próbowanie nowych rzeczy może dawać szczęście, bo na przykład możesz nie mieć tej wiedzy, co ci sprawia szczęście, mieć zaspokojone te wszystkie rzeczy, czyli wiesz, no masz robotę, chodzisz sobie do tej roboty, wracasz, jesz posiłek, kładziesz się w swoim łóżku i to może być szczęście, ale tak naprawdę być szczęśliwym to jest wtedy, kiedy masz coś powyżej tych podstawowych rzeczy związanych z twoją egzystencją, z zaspokojeniem tych podstawowych potrzeb. Wszystko, co powyżej, to to jest szczęście. I na ten moment myślę, że to jest moja definicja.
I nie betonuję jej, wiem, że może to się zmienić.
Tylko krowa nie zmienia zdania.
Tak.
Szanuję, okej, rozumiem, jakby... Ja mam troszeczkę takie altruistyczne podejście może, bo ja w dużej mierze definiuję swoje szczęście też szczęściem innych, co bardzo mi uprzykrzyło życie wielokrotnie, poświęcając się swoje wszystkie potrzeby, o których mówisz, względem innych ludzi, dawało mi więcej szczęścia.
Tylko że oczywiście każdy ma tą... Każdy, no każdy, ciężko jest powiedzieć, że każdy. Dużo osób może mieć tak, że w spełnianiu takich swoich altruistycznych aspiracji może znaleźć szczęście i to też jest okej. Tylko że z drugiej strony warto też pomyśleć trochę o sobie, że okej, no możesz mieć taką misję, że wiesz, tak jak ja, że chcę, żeby próbować nowych rzeczy, żeby ludzie odkrywali w sobie te pasje, te rzeczy, które sprawiają im przyjemność, ale no tak na dobrą sprawę w momencie, jeśli bym się tak głębiej zastanowił, że nie tak altruistycznie, tylko co musiałoby się stać, żebym to ja był szczęśliwy, to myślę, że po części dla mnie jakby częścią szczęścia byłoby zbudowanie czegoś. To mógłby być dom, to mogłoby być założenie rodziny, to mogłoby realizow- być realizowanie swojej pasji i część z tych rzeczy część z tych rzeczy robię na bieżąco, staram się robić na, na bieżąco.
Stworzenie.
Z tym, że dopóki nie otworzysz tych drzwi z napisem, że tam jest szczęście i nie, nie zobaczysz, co jest po drugiej stronie, to ciężko jest, wiesz, tak z głowy powiedzieć, ej, bo jak to zrobię, to będę szczęśliwym. Ja uważam, że na tym momencie, na tym etapie swojego życia jestem szczęśliwy, bo mam zaspokojone... Ma, ma...
Właśnie to, to pytanie chciałem ci zadać. Czy jesteś szczęśliwym człowiekiem?
Tak, tak, oczywiście jestem bardzo szczęśliwy, bo raz, że mam zaspokojone te wszystkie podstawowe potrzeby, że mam pracę, z której jestem dumny i którą, do której lubię chodzić, mam sporo przyjaciół, ludzi, do których, wiesz, mogę się odezwać, którzy, którzy są, z którymi robię różne rzeczy. Mam kilka swoich zajawek, które też sprawiają mi dużo, dużo radości.
Jedną z nich spełniamy teraz. Ha.
Na przykład, tak, nagrywanie podcastu to też jest ta zajawka, którą którą bardzo lubię i bardzo się cieszę, że to razem robimy. Też taką rzeczą jest próbowanie nowych rzeczy. To nawet ktoś mi ostatnio powiedział, że no, jak robiłem, jak robiłam te, jak robiłam, jak próbowałem nowych rzeczy, to czułam się tak naprawdę szczęśliwa, bo to czuję się wtedy, że ży- nie tylko się żyje, ale czuję się, że żyję, jak się próbuję nowych rzeczy. Przynajmniej ja tak uważam.
To ja chciałem ci powiedzieć tak, żebyś może troszeczkę zrozumiał mnie wewnętrznie. Zacytuję moją mamę, którą serdecznie pozdrawiam przy tej okazji, która nauczyła...
To ja też swoją pozdrowię.
Teraz ja pozdrawiam swoją mamę, dobrze?
<laughs> No dobra, no dobra.
Będziesz mieć swój czas na swoją mamę.
Dobra.
Okej? Dobra, to teraz ja pozdrawiam moją mamę, która nauczyła, znaczy powiedziała mądre słowa kiedyś, powtarza je co jakiś czas, które bardzo wbiły mi się w głowę i ukształtowały mnie, że nie żyje się tylko dla siebie, a żyje się głównie dla innych. I tym odnoszę swoje szczęście. To daje mi pełnię szczęścia, kiedy osoby, na których mi zależy, ale tak trwale. I to nie są znajomi, bo na nich też mi zależy, ale to nie są, yy, nie przywiązuję do tego aż tak istotnej kwestii, bo wiem, że to są ludzie, którzy dzisiaj są, jutro nie. Bo tak bardzo często się zdarzało, że dużo ludzi było w moim życiu i znikało. Ale są ludzie, którzy są całe moje życie razem ze mną i patrząc na ich radość, ja nie wiem, czy oni są szczęśliwi, bo to oni wiedzą wewnętrznie. Tylko ja, widząc ich radość, odczuwam szczęście i to daje mi również spokój. Kiedy wszyscy dookoła mnie, cała moja rodzina, moja kobieta, moja córka, kiedy widzę uśmiech na ich twarzy, wtedy czuję się szczęśliwy, bo to daje mi spokój. To nad te właśnie ich uśmiechy powodują, że u mnie chaos zostaje ogarnięty.
Okej, to bardzo ładne, co mówisz i...
I teraz jest czas na pozdrowienia od ciebie, proszę.
Ej, no ja teraz chciałem się z tobą zgodzić, to pozdrowić to może później.
Okej.
Tak, Janku, zgadzam się z tobą, w... zgadzam się z tobą w stu procentach, bo faktycznie, wiesz, to nie jest tak, że całe życie można tylko sobie i że jestem ja, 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 tylko ja.
Znaczy tak też można, ale...
Można, to wiesz, to trochę jest tak, że tak samo z, ze szczęściem, jak i z miłością jest to, że ona się mnoży, jak się ją dzieli.
Prawda. Im więcej dzielimy, to jest...
Zaskoczyłem cię teraz. Widzę, widzę, że trochę cię ten, że trochę cię ze, że trochę cię ten, z, zaskoczyłem tym, co powiedziałem.
Trochę tak, tak.
Ale tak jest, że i ze szczęściem, i z miłością, z wieloma takimi pozytywnymi, pozytywnymi rzeczami jest tak, że,
Znaczy i z pozytywnymi, i negatywnymi. Im więcej...
że one się, że one się mnożą, jak się je dzieli.
Dzie...
Tak samo z chwilami, tak samo z przeżywaniem różnych rzeczy. W momencie, kiedy coś dzielimy z kimś, nie trzymamy tego tylko dla siebie, tylko po prostu wystawiamy to na takie wyciągniętej dłoni, to wtedy to szczęście się mnoży.
Zgodzę się z tym, bo tak jest, znaczy uważam, że i z pozytywnymi, i z negatywnymi emocjami, bo im więcej negatywnych tworzysz emocji wokół siebie, tym więcej ich też będzie. I tak samo jest z pozytywnymi, ale raczej dążmy do tego, żeby tej miłości i szczęścia wokół nas było coraz więcej, bo dzieląc się nią z innymi, będziemy też pobierać. To jest taka symbioza między, yy, międzyludzka, wydaje mi się, bo nie pamiętam, nie pamiętam takiej chwili, kiedy dając dużo miłości uzyskałem, yy, wiesz, mało zwrotnych, pozytywnych emocji, chociaż takie też się zdarzały. Sytuacje, że dając dużo z siebie uzyskałem bardzo mało, aczkolwiek raczej puszczam to w niepamięć i w pamięci pozostają te pozytywne, te pozytywne aspekty, te pozytywne momenty życia.
Trzeba dawać z siebie tyle, ile się może. Ni mniej, ni więcej.
Nie więcej.
Coś jeszcze chcesz dodać?
Tak, tylko chciałem siknąć. A kasznąłem. Pomyliły mi się funkcje. E,
Task failed successfully.
tak, dobrze, że nie puściłem bąka w międzyczasie. Wydaje mi się, że... Mm,
Musisz, kurwa, to ostatnie zdanie musi być po twojej stronie, inaczej byś się zesrał.
muszę. Nie. Ostatnio było po twojej. Tak, ale pozytywnymi emocjami, tym szczęściem, które jest subiektywne. Jak wiadomo, to co tobie daje szczęście, najważniejsze, żeby drugiemu nie dawało, wiesz, smutku, bo tak wspomniałeś, że jednemu może sprawiać radość, dawać szczęście, cierpienie innego człowieka, co nie polecam i oby tak nie było.
Oje, o Jezus, ale, ale grubo, no nie, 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 to już nie może być tak, że daje nam szczęście to, że gnoimy innych ludzi. To uważam, że jakby jest zaprzeczeniem szczęścia.
To jest patologiczne. Nie no, jakby z naszym, naszego punktu wyjściowego wyszliśmy, że to jest uczucie subiektywne. Zdrowym jest wtedy, kiedy żadna ze stron nie, nie traci na tym. Bo wiadomo, coś, co daje mi szczęście, dla ciebie może być totalnie obojętne. Tak jak ty mówisz, że tobie szczęście dają te zapewnienie, wiesz, tych, tych podstawowych rzeczy. Dla mnie te rzeczy są totalnie obojętne w moim życiu. I, i tak jak wspominałem, że zapewniając sobie, żyłem bez zapewnienia sobie tych podstawowych funkcji, a czułem się mega szczęśliwym człowiekiem.
O kurde, podziwiam, bo ja na przykład bym tak nie mógł. Znaczy, okej, no, że mówi się, że, że lepiej być nieszczęśliwym.
W Lamborghini niż szczęśliwym na rowerze?
E, tak.
Coś w tym jest.
I ja się z tym oczywiście nie zgadzam, ale z drugiej strony, wiesz, ciężko jest być szczęśliwym, jak burczy ci w brzuszku.
Poniekąd tak, ale uważam, że właśnie są rzeczy istotniejsze niż, yy, niż, na, niż nawet jedzenie.
Oczywiście, że tak, tylko że wiesz, tylko że ciężko jest coś, ciężko jest coś budować, jak nie masz wylanego mocnego fundamentu, bo to ci zawsze siądzie.
Fakty... To jest nietrwałe.
Tak, bardzo nietrwałe.
Okej, to może być nietrwałe.
A takie trwałe szczęście to jest w momencie, kiedy wiesz, masz zap- zapewnione te wszystkie potrzeby, które masz i wszystko, co jest powyżej tego, czyli wiesz, zdrowie, pieniądze, yy, schronienie, przyjaźń, miłość. Je, jeśli ma, wiesz, jeśli masz to zapewnione, no w zasadzie miłość nawet, no, mówię, no te podstawowe rzeczy, czyli jakby masz ten, ten fundament, na którym możesz to szczęście budować, bo bez tego fundamentu ciężko moim zdaniem jest powiedzieć, że nie, no nie wiem, no jesteś głodny, ale szczęśliwy. W sensie, nawet jeśli to jest krótkotrwały głód, że po prostu, nie wiem, poszedłeś w góry na jakąś długą wyprawę i po prostu ci się żarcie skończyło, to jeszcze spoko, nie?
Wiesz,
Ale jak na przykład, wiesz, nie jesz piąty dzień, czy tam dziesiąty, i to nawet nie dlatego, że zdecydowałeś się pościć, tylko dlatego, że po prostu nie masz sobie za to, za co tego żarcia kupić, no to ciężko jest, wiesz, podtrzymać takie, że jesteś w takiej nirwanie, że o, jaki ja jestem szczęśliwy.
nie no wiesz, ja nie mówię tutaj o takim na siłę szukaniu sobie szczęścia, kiedy nie masz tych podstawowych potrzeb. Uważam, że można odczuwa- być szczęśliwym nadal, być szczęśliwym człowiekiem, nie mając którejś z nich. Rozumiem, że to znaczy...
Ale jest to trudne, przepraszam, ale jest to dużo trudniejsze.
Tak, owszem, tylko chodzi mi o to, że jakby mówiąc też, że nie mając którejś z nich, nie myślę o długotrwałym procesie takim, latami będąc bezdomnym, czy będąc głodnym któryś kolejny dzień, nie będziesz odczuwać tego szczęścia, a raczej nie będziesz o nim myślał nawet, no bo jesteś w tym momencie głodny.
Tak.
Okej.
I to miałem na myśli też, że w momencie, kiedy masz zapewnione te wszystkie rzeczy, to wszystko, co jest powyżej, to jest szczęście. I na tym możesz budować szczęście, możesz go szukać.
Łatwiej jest osiągać to szczęście, tak, tu się z tobą zgodzę.
Tak, oczywiście. Zwłaszcza takie długotrwałe, no bo wiesz, mo- jesteś bezdomny i możesz znaleźć nagle jakieś jedzenie i powiedzieć, o, jestem szczęśliwy, bo znalazłem jedzenie. Ale jeśli chodzi o takie długotrwałe szczęście, no to to jest to, o czym mówiłem. No faktycznie zgadzam się z tobą, że, że szczęście, wiesz, smakuje najlepiej, jak się je dzieli z innymi. Tylko też z drugiej strony mówię, trzeba mieć do tego solidne fundamenty do tego, żeby móc to szczęście przeżywać, odczuwać.
Owszem, fakt jest taki jeszcze, taki mój życiowy, że całe życie uważałem, że szczęście jest najistotniejszą rzeczą, którą mamy. Tak ludzie sobie życzą na przykład, a życzę tobie zdrowia, bo, bo zdrowie jest najważniejsze. To jest Stały tekst wszystkich Wielkanocy, wszystkich Wigilii yy, i życzeń świątecznych. Życzę, żebyś był zdrowy, bo zdrowie jest najważniejsze. Nie, uważam, że szczęście jest ważniejsze. Bo na Titaniku wszyscy byli zdrowi, ale nikt nie był szczęśliwy. A.
Tego nie wiesz, może byli.
No nie, no może byli jacyś um, z klubu dwadzieścia sześć.
No, jak w tym, jak w tym jest taki mem z muffinem, że do you want to eat muffin? Because I want to die! <laughs>
Yeah. Tak. Dlaczego mi to zawsze wysyłasz? <laughs> Ciekawe czemu. Nie, ale tak już zbliżając się troszeczkę do końca, nie ma recepty na szczęście. Nie oszukujmy się, że nikt nie jest...
Dla każdego szczęście jest czym innym i samo poszukiwanie tego szczęścia to już jest dobry punkt wyjścia. Takie, że wstajesz sobie rano i sobie zadajesz pytanie, czy jestem szczęśliwy? I jeśli powiesz, że tak, no to okej. Możesz pracować nad tym, żeby to szczęście było większe, bo nie ma czegoś takiego, że jest jakiś człowiek, który jest za szczęśliwy. To tylko patologicznie ludzie tak myślą, że za szczęśliwy jesteś, za szczęśliwy, trzeba tutaj coś ty...
No da się być za szczęśliwy? Muszę kopnąć w ro- narożnik łóżka.
Muszę kopnąć, nie? Ale tak, wiesz, to chodzi o to, żeby każdego dnia zadawać sobie pytanie, czy jestem szczęśliwy? Jeśli tak, to spoko, jeśli nie, to zadawać sobie takie pytanie, a co musiałoby się stać, co musiałbym zrobić, żeby...
Poczekaj, bo chciałem właśnie ciebie zacytować. Że dzisiaj powiedziałeś mi mega mądrą rzecz, którą sobie zapisałem, że wstajesz rano, mówisz sobie jestem szczęśliwy, no kurde nie. I co by musiało się stać, żeby to zostało zrobione? Powiedziałeś mi te słowa, które naprawdę idealnie pasują do tego momentu, idealnie pasują do momentu życia, w którym jestem i mogę cię cytować. Piotrze, jest ten moment w życiu, kiedy ktoś ciebie zacytował.
O tak, ale teraz mi się zrobiło cieplutko.
Miło i cieplutko. Czujesz się szczęśliwy?
Tak, tak. No, tak, to, to było bardzo miłe.
Tak, i to był ten moment, a chciałeś mi go popsuć i uważam, że to pytanie powinniśmy sobie zadawać bardzo często. Co by musiało się stać, żeby to zostało zrobione? A potem to róbmy. Próbujmy nowych rzeczy. Odkrywajmy, nie bójmy się świata.
Amen. Zgadzam się w stu procentach.
Dzisiaj ty kończysz.
Także dziękuję wam serdecznie za to, że poświęciliście chwilę swojego cennego czasu tego, żeby, na to, żeby móc posłuchać, co mamy wam ciekawego do przekazania. Mam nadzieję, że znaleźliście coś ciekawego dla siebie. Oczywiście wiecie, zawsze jest tak, że możecie nad tym pracować, szukać tych rozwiązań. My też tak po, po części trochę szukamy. I jeśli uważasz, że tutaj pojawiło się coś, co twoim zdaniem warto przekazać dalej, to podziel się tym odcinkiem. Nie bądź, nie bądź tym, nie bądź chytrym, nie bądź chytrym człowiekiem.
Bądź Chytrą babą z Radomia?
Pamiętaj, że wszystko, czym się dzielisz, to się mnoży i do ciebie wraca. Jak inni będą w twoim otoczeniu szczęśliwi. Tak jak powiedzieliśmy w jednym z odcinków, że jesteś sobą i odbiciem pięciu ludzi, którzy są w twoim najbliższym otoczeniu. To jeśli oni będą szczęśliwi, to i ty będziesz szczęśliwy. Tego ci życzę. Pozdrawiam.
Pozdrawia Janek, ruski superbohater.
I, i Piotr.